W dzisiejszym wydaniu kroniki nagrody i wyróżnienia dla najlepszych sportowców i trenerów dwa tysiące czternastego roku. Na kolejnej sesji Rady Miejskiej o sytuacji w wodociągach i zwolnieniach w Urzędzie Miasta. W zabytkowych murach restauracji Leliwa odbyła się kolejna organizowana już od kilku lat gala sportu, podczas której najlepsi i najbardziej utytułowani sportowcy, zespoły i trenerzy otrzymali nagrody i wyróżnienia za dwa tysiące czternasty rok. A wręczali te nagrody między innymi członek zarządu województwa świętokrzyskiego Agata Binkowska, starosta konecki Bogdan Soboń, burmistrz Krzysztof Obratański i zastępca dyrektora Departamentu Geodezji i Kartografii Urzędu Marszałkowskiego w Kielcach Jerzy Środa. W kategorii karate Kyokushi nagrodę otrzymał jako wieloletni medalista na krajowych i nie tylko zawodach Mateusz Garbacz. A wyróżnienie w tej kategorii przypadło także utalentowanemu Michałowi Ciechanowskiemu. W trójboju siłowym nagrodzeni zostali Edward Rożnowski, Adrian Rokita i Dominika Zielińska. W kategorii piłka ręczna nagrodę otrzymała drużyna młodzików Koneckiego Stowarzyszenia Sportowego Piłki Ręcznej. Natomiast w kategorii piłka nożna nagrodzona została drużyna juniorów starszych M K S Neptun. Nagrody w kategorii niepełnosprawny sportowiec otrzymali Lidia Rybicka i Mateusz Baczewski. Nagrodę w kategorii Drużyna Roku otrzymali seniorzy Koneckiego Stowarzyszenia Sportowego Piłki Ręcznej. A trenerem roku został karateka Mateusz Garbacz. Za odkrycie sportowe roku uznano Patryka Mastalerza z Koneckiego Stowarzyszenia Sportowego Piłki Ręcznej. Nagrodzono i wyróżniono także osoby i firmy pracujące na rzecz rozwoju koneckiego sportu. Wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym serdecznie gratulujemy. Piąta sesja Rady Miejskiej tej kadencji, mimo niezbyt obszernego porządku obrad, trwała ponad cztery godziny.
Zarówno po przedłożeniu przez burmistrza Obratańskiego sprawozdania z działań między sesjami, jak również interpelacjach i zapytaniach radnych pojawiły się tematy dotyczące proponowanych podwyżek cen wody i odprowadzania ścieków, drastycznych podwyżek opłat za garaże oraz sytuacji finansowej koneckiego O S I R i reorganizacji urzędu.
Zarządu, a nie zależy mi na tym, bo w interesie gminy jest, aby i ta spółka, i zarząd rozumiany jako ciało kolektywne cieszyły się zaufaniem i szacunkiem. Zwłaszcza, że trudno mówić tu o działaniu, nie wiem, wrogim czy działaniu nieprzyjaznym. Natomiast zabrakło w działaniu, moim zdaniem, zarządu wyczucia społecznego. Otóż zgodnie z umową zawartą między P W I K, Bankiem Gospodarstwa Krajowego i Gminą Końskie, przedsiębiorstwo było zobowiązane przedstawić projekt nowej taryfy z wyprzedzeniem dla potrzeb oceny przez zewnętrznego doradcę powoływanego przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Dzięki temu ten projekt nowej taryfy został wykonany z odpowiednim wyprzedzeniem i dzięki temu mogłem wejść w jego posiadanie i dokonać wstępnej analizy. Gdyby on zgodnie z przepisami prawa wpłynął do Urzędu Gminy dziewiętnastego lutego, czyli na siedemdziesiąt dni przed zmianą taryfy, dalsze procedowanie oparte byłoby na ustaleniach ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i na rozporządzeniu właściwego ministra regulującym kwestię ustalenia taryf. Inaczej mówiąc, zarówno weryfikacja postanowień taryfy przez Urząd Miasta i Gminy, jak i potem weryfikacja tej taryfy w Radzie Miejskiej byłaby prawdopodobnie bezskuteczna i zaowocowałaby przyjęciem tej taryfy w takich wartościach, jakie były przewidziane. A one przewidywały wzrost opłat z tytułu odprowadzania ścieków o prawie pięćdziesiąt sześć procent. Z kwoty dziewięciu złotych dziesięciu groszy średnio za metr sześcienny ścieków do kwoty czternastu złotych jedenastu groszy za metr sześcienny. Łącznie wartość zsumowana opłaty za wodę i ścieki to siedemnaście złotych siedemdziesiąt groszy. Uważam, że ze społecznego punktu widzenia taka cena jest nie do przyjęcia. Uważam również, że można znaleźć rezerwy w przedsiębiorstwie, które pozwolą na skalkulowanie znacznie niższej opłaty. Jest jeszcze jeden aspekt tej sprawy, mianowicie taki, że zgodnie z tym trójstronnym porozumieniem gmina jest gwarantem, że wzrost cen nie będzie radykalnie naruszał tego społecznego przyzwolenia. Na rok dwa tysiące piętnasty ta cena społecznego przyzwolenia to piętnaście złotych dwadzieścia groszy w tej trójstronnej umowie. Różnicę między kalkulacją przedstawioną przez wodociągi a tą ceną wynikającą z umowy trójstronnej zobowiązywała się w tej umowie pokrywać gmina Końskie w formie dopłat.
Jest to rozwiązanie jakby sprawiedliwe, ponieważ hamuje potencjalny nadmierny wzrost cen. Natomiast nie ulega wątpliwości, że rozwiązanie to narzuca konieczność uwzględnienia w budżecie wydatków, których wcześniej nikt nie sygnalizował, o wartości, która może dla budżetu być no, niezwykle ciężkim obciążeniem. Nowy zarząd został zobowiązany do przedstawienia w trybie pilnym nowej wersji wniosku taryfowego, tak aby na dziewiętnastego lutego ten wniosek taryfowy zawierał ustalenia, które z jednej strony będą gwarantowały stabilność finansową przedsiębiorstwa, będą zgodne z, pra- z prawem, ale jednocześnie będą gwarantowały, e, że społeczny aspekt cen wody i ścieków będzie uwzględniony w możliwie najszerszym zakresie. Jednocześnie myślę, że mogę się zobowiązywać wobec Państwa, że jako gmina dopełnimy wszelkich starań, by cena dla odbiorcy indywidualnego z uwzględnieniem dopłat ze strony gminy mogła ten wariant społeczny uwzględniać. Natomiast nie ukrywam, że jest to, że jest to nasz ból głowy. Komisji Rozwoju Gospodarczego podawałem tę informację, nie ma powodu, żeby ją ukrywać przed Państwem. W tej chwili jednym z najważniejszych problemów, którymi się zajmuje gmina Końskie, mając na uwadze jej majątek, to jest stan Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sierowie. Wskutek różnych działań e, dotyczących głównie jednak gminy i relacji między gminą a ośrodkiem, gmina w tej chwili ma zobowiązania o łącznej wartości zbliżającej się do dziewięciuset tysięcy złotych. To jest stan bliski zapaści. Gdyby trzymać się surowo litery prawa, to gmina Końskie wobec wniosku o przesunięcie terminu płatności podatków powinna skierować sprawę do Samorządowego Kolegium Odwoławczego celem ustalenia innego niż gmina organu podatkowego, ponieważ nie można być sędzią we własnej sprawie. Ale sucha analiza treści dokumentu wskazywałaby, że inny organ podatkowy, wyznaczona przez S K O inna gmina, najprawdopodobniej skierowałaby sprawę do egzekucji komorniczej, co skończyłoby się zajęciem kont spółki i zajęciem majątku trwałego spółki. Dlatego sytuacja przez chwilę była tak dramatyczna i dlatego trzeba było podjąć dosyć szybkie działania. Wspólnie z zarządem OSiR-u ustalić pewną ścieżkę postępowania, która, mam nadzieję, uchroni majątek gminy i spółki przed możliwym zagrożeniem. A powiem nieskromnie, ono jest trochę większe niż Państwa tu obecnych w zakresie zarządzania taką jednostką jak gmina. Sposób funkcjonowania urzędu oparty powinien być na Potrzebach urzędu jako jednostki, która świadczy usługi. To nie jest zwykły zakład usługowy, z którego można skorzystać albo nie, bo jest jakiś inny. Urząd na swoje postępowania ma naturalny monopol. Czy ktoś chce, czy nie, nie pójdzie do konkurencyjnego urzędu wyrobić sobie dowodu osobistego, złożyć wniosek o podział nieruchomości, czy złożyć wniosek o warunki zabudowy. Decyzje wydawane w urzędzie, procedury, które tutaj obowiązują, są do policzenia. Można z dużym prawdopodobieństwem policzyć, jakie czynności są wykonywane na rzecz usługobiorców, czyli mieszkańców naszej gminy i tych, którzy z tych usług korzystają. I w związku z tym, ile czasu to i jakiej ilości ludzi one, z, jaka ilość ludzi jest niezbędna do ich wykonywania. Generalnie z zasady dobrego zarządzania wykona, wypływa ekonomiczność, czyli próba dopasowania potrzeb i możliwości, tak aby za najmniejsze pieniądze uzyskać jak najlepszy efekt. Ideą byłoby, żeby dobrze opłacani urzędnicy wykonywali sprawnie, szybko czynności, które są oczekiwane przez petentów. I nie jest rozwiązaniem ani zbyt mała ilość pracowników, ani zbyt duża, tylko racjonalna. Kiedy przygotowałem reorganizację urzędu w dwa tysiące drugim roku, oparłem się na statystyce wpływu korespondencji, ilości decyzji administracyjnych, ilości wypływu korespondencji oraz na czynnościach i ich czasochłonności dla poszczególnych pozycji. Wówczas było to pracochłonne i zajęło prawie miesiąc czasu, dlatego że wszystkie rejestry były papierowe i trzeba było liczyć na piechotę. Dzisiaj powtórzenie tej czynności było o tyle łatwiejsze, że opiera się na elektronicznym systemie obiegu dokumentów. Więc kilkoma kliknięciami komputera można było sprawdzić, że do urzędu wpływa około piętnastu tysięcy korespondencji rocznie, że wypływa około czterdziestu tysięcy korespondencji rocznie, że procedury dotyczące podstawowych decyzji administracyjnych oraz pism wychodzących z urzędu są policzalne co do ilości i co do czasu, jaki, są, jaki jest niezbędny, by je wykonywać. I do tego dopasowana jest struktura organizacyjna. Nie do przyjaciół, nieprzyjaciół, bliższych lub dalszych znajomych króliczka. Z tego i z poczucia odpowiedzialności, które myślę mają wszyscy, którzy trafili do samorządu w okresie wielkiego przełomu, wynikają moje decyzje. Bardzo proszę, żeby nie traktować tego w kategorii, nie wiem, politycznych rozgrywek czy, czy zabaw. Jeżeli ktoś tak myśli, to najwyraźniej w świecie mnie nie zna. To oczywiście jest możliwe, nie wszyscy mnie znają.
Radni podczas tej sesji podjęli także kilkanaście uchwał, w tym dotyczącą zmian w tegorocznym budżecie oraz wprowadzenia do statutu Miejsko-Gminnego Domu Kultury stanowiska zastępcy dyrektora.